Cześć, z tej strony Mikaty. E, dzisiaj, a jakże, dzisiaj pogramy znowu sobie w Fortnite'a, zobaczymy, co nam wyjdzie, co nie wyjdzie. Może wygramy, może nie wygramy. No, trzeba próbować, kto nie próbuje, ten nie ma. E, o, jaka fajna tutaj jest grafika. Dobra, fajnie, oczekiwanie na graczy, zadania meczowe, bla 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 bla. E, w prawym górnym rogu widzimy mapę, mapa przepiękna jest, grafika przepiękna, jak zawsze, czego chcieć więcej. Zaczynamy zaraz rozgrywkę, będziemy jechać ostro, zobaczymy, czy coś nam wyjdzie, czy coś nam nie wyjdzie. Ja standardowo zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do łapek w górę, jak najbardziej zapraszam do komentarzy, chociaż chyba najbardziej do tych subów zapraszam. Im więcej będzie subów, tym bardziej będzie mi się chciało nagrywać filmy. Eee, no, a będę wiedział, że po coś to jest. Eee, Okej, dobra, tutaj trzy, dwa, jeden, zero, ciach, lecimy balonem, lecimy balonem, jak widać, nic nie widać, jest noc. Ciekawe, co będzie, jak spadniemy, ale tak, tutaj jest raczej noc, tutaj sobie pod mapka, gasnące góry, aby skoczyć. E, Okej, spadamy, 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 przepięknie to wygląda, jakieś liny, to chyba bungee jest, ja nie wiem. Przyspieszamy spadanie, ciach, parasoleczka jest, lecimy na dół. Jaka parasolka jest, każdy widzi. Chciałbym mieć taką. Hm, może da się kupić. Ale koniecznie, żeby też takie dawała ee, prądy. Dobra, mamy kill off, idziemy z kill offem. Zbieramy po drodze fanty, otwieramy drzwi. O, chata, o, kuchnia, mm, jestem głodny, chyba bym coś sobie zrobił. Jest patelnia, dobra, mamy tutaj, wypijemy chociaż. Ciach, dobra. To co, jedziemy z koksem, ciach, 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 ciach. Pierwszy kill jest, jeden zero dla nas. Fajnie, pierwszy kill. Okej, jest dobrze, dziewięćdziesiąt jeden osób już z tego, co widzę. Więc jest naprawdę okej, nie będziemy tutaj lamusami, więc sobie troszkę tutaj popijemy, pozbieramy, podleczymy się, jesteśmy w domu, jest lodóweczka, są krzesełka, stoliki, to chyba salon. Czy to może restauracja jakaś, bo tam widziałem potykacz. Widzieliście potykacza? Ja widziałem potykacz, więc chyba to jest, była restauracja. Coś tam się dzieje, coś tam się dzieje, a podbiegniemy sobie. Zobaczymy, co się dzieje. Ciach, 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 ciach. Porozwalamy trochę, bum, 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 bum. O, zabudował się dobrze, czy my go zabudowaliśmy, bum, bum, bum. No, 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 no. A, czekamy, czekamy na drugiego killa, czekamy na drugiego killa, jest ciach, drugi kill. Chyba już był trzeci, tak? I kto tu jest bossem? My jesteśmy bossem, specjalista od pistoletów, no przecudownie. Przecudownie, przecudownie, już kilka killi mamy. Więc jedziemy dalej z koksem, jedziemy dalej z tematem. Jakbyście się pytali, na czym to ta gra, ta rozgrywka jest rozgrywana, jest rozgrywana na pececie. Jest rozgrywana na pececie, mamy Eee, joystick oczywiście, mm, miałem taki joystick dodatkowy, który mi się zepsuł, więc pożyczyłem joystick z <laughs> Xboxa, podłączyłem na kabel U S B i ciupiemy. Eee, można i tak, jak najbardziej. <laughs> Joystick jest kompatybilny. W końcu Xbox to Microsoft, a na komputerze mam Windowsa. Eee, o, save. Mm, save. Ciekawe, co za nim jest. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Safe się otwiera powoli, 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 powoli. Przeszukaj. Ecie, pecie jakieś tu są. Mnóstwo fajnych rzeczy, fajne bronie. Tutaj jakaś, jakiś karabin maszynowy z tłumikiem, jak najbardziej pewnie by się przydał. Mm, zobaczymy, może użyjemy, może nie użyjemy. Jakaś biblioteka, skrzyń tu mnóstwo. Kolekcjoner łupów, no fajnie, chciałbym też normalnie takie łupy kolekcjonować, ale jest jak jest, wszyscy wiedzą. Jaka pogoda u was? Tu jest pełno śniegu, lekki mróz, jest ok. Karabinek szturmowy, karabin szturmowy napastnik. No i pewnie tego będziemy używać, bo lubimy karabinki szturmowe. Pistolet strażnik. Fajnie, okej. Okej, okej, okej. Co tam jeszcze mamy? Arsenał niczym z Johna Wicka. Fajnie, fajnie. Karabin snajperski, żniwiarz. A, coś czuję, że będziemy z tym ciupać. No zobaczymy. Nie mówię tak, nie mówię nie. Ale bardzo możliwe, że tym żniwiarzem trochę sobie tutaj... E, u, złoto, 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 chyba złoto. Fajnie by coś takiego znaleźć. Gorączka złota. Dobra, okej. Okay. Tutaj trochę pofarmimy niczym w Minecrafcie. Gracie w Minecrafta? A już ostatnio coraz mniej, no ale czasem coś się zdarzy. Czasem coś się zdarzy, naprawdę tutaj, nie wiem, czy oglądaliście Matrixa, też tyle tutaj jest yy, broni, co w Matrixie? Nie, no w Matrixie było więcej, w jedyneczce ta słynna scena. I need guns, lot of guns. Yy, no i tutaj też mamy pistolet maszynowy hiper. Okej, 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 okej. pięćdziesiąt trzy osoby zostały. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, co nam czas przyniesie. Już pięćdziesiąt dwie osoby uczestniczą w tych igrzyskach śmierci. Ocaleniec, pozostało pięćdziesięciu graczy. Ej, ale żeby nie było, ze trzy kile są, więc tutaj nie ma siary, tak? Nie jest tak, że nic nie robimy. Szukamy teraz. Szukamy bójki, szukamy bójki, szukamy bójki. Biegniemy, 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 szukamy. No, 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 przybliżenie dobre jest. Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. To jakiś tutaj chyba sad jest. Wiecie co, wiecie co mi przypomina ta lokacja? Eee, Włochy. Włochy tak wyglądają. Jakaś hacienda, tutaj coś sobie rośnie, jakieś oliwki, nie oliwki. O, ktoś do nas strzela, też jest fajnie. Szukamy tego kogoś. Jest, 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 jest. Reload.
Strzelamy, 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 strzelamy. No kto? O, ja czy on? Ja czy on? Tu by się... No, no, Mikaty, dawaj, dawaj, jest, jest, mamy killa, dobrze, dobrze, jest to. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem graczy do końca i wśród nich jesteśmy i my. Ciśniemy do przodu po wygraną. Czy nie wygramy? Zobaczymy. Zobaczymy, to był bardzo ważny kill. Eee, sto zbroi, dziewięćdziesiąt pięć hitpointsów, no czego chcieć więcej. Arsenał przy sobie, maksimum amunicji. Pff, żyć nie umierać. Żyć nie umierać, dobra, Mikaty szukamy dalej. Szukamy dalej, szukamy dalej. Przydałoby się znaleźć kogoś, bo nie na tym gra polega. Gra polega na tym, żeby cisnąć i, i, i likwidować. Ale aczkolwiek parę innych rzeczy czasem można sobie porobić. Nie powiem. Ło, chyba Lambo. A, nie, to nie Lambo, ale też fajnie tutaj próbujemy. No i w tym momencie z gry T P P zrobiła nam się wyścigówka. Szukamy, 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 szukamy przeciwników. Kto wie, może udałoby się nawet rozjechać. Mm, przyspieszenie, chyba nitro było. Tu było chyba nitro. Zjeżdżamy, o, są tory, są tory, są tory, byleby tylko nie wjechał w nas jakiś pociąg. Głupio by było natknąć się na pociąg, dlatego tutaj ciśniemy po torach, ale z uwagą, żeby przypadkiem tutaj nie było głupio. Samochód bardzo dobry, pod górkę podjeżdża, ciekawy. O, patrzcie, nawet ma tak na dobrą sprawę. Masz mało paliwa, znajdź kanister zatankować. Dobra, mamy tu kogoś, mamy tu kogoś. Schodzimy do niego, czy snajpereczka? Bum, pak, trzydzieści, jest. Jedziemy dalej. Dobra. Za daleko był samochód, tam jest. Patrzcie, dalej, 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 dalej. Ale przybliżenie marne jest, ale coś tam się uda chyba ciupnąć, co? W kogo tu walić? Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, ja wam powiem szczerze. Jest! Mamy killa! Nasz kill! Haha, musiał się zdenerwować, ale musiał się zdenerwować. Już albo on likwidował jego, albo on, albo na odwrót, a tutaj my mamy killa. Dobra, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Walimy, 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 walimy. Reload. Jest! Następny kill! Ło, pięć likwidacji w jednym miejscu. No czego chcieć więcej? Ocalenie dwudziestu pięciu graczy, dwudziestu czterech. Jest ok, jest naprawdę super. Ciśniemy do przodu, ciśniemy do przodu, ciśniemy do przodu. Zobaczymy, co nam dalej pokaże. Standardowo zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do łapek w górę, zapraszam do komentarzy. Mamy samochód, mamy kolejny samochód, jedziemy. Jest, <laughs> jest pociąg, ale wykrakałem. Jest coś takiego jak pociąg i podejrzewam, że jakby ten pociąg w nas wjechał, to byłoby po nas. Tak mi się wydaje, to może my wjedziemy w pociąg, może zrobimy napad na pociąg.
Fajnie, fajnie, nie powiem, wygląda to fajnie. Jesteśmy na pociągu. No, zobaczymy, może ktoś tu będzie. Byliście kiedyś na pociągu? Byliście kiedyś na dachu pociągu? Pewnie nie byliście. Ja byłem, ja jestem. Plus tysiąc P D, sto P D, przepraszam, P D. Czy, czy pytanie, czy tutaj P D to jest to samo, co w World of Tanks punkty dowodzenia? No kto wie. Uwielbiam się skradać, uwielbiam eksplozję. Niech twoja osłona bla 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 bla. Nie zdążyłem doczytać, bo przyspieszyłem film. Jest ok, jest motocykl, jest motocykl. Czego chcieć więcej? Jedziemy dalej. Tak jak zacząłem temat, czy P D w Fortnite to jest to samo P D, czyli rozwinięcie skrótu punkty dowodzenia, co w World of Tanks. O, kto ma jakiś pomysł, niech powie. Trafienie w głowę. Wiecie, co to jest trafienie w głowę? Tak zwany headshot. Headshot, jest headshot, jest impreza, ale my mamy likwidacji. Uff, sporo. Ile? piętnaście osób do końca. No jest okej, no jest git, git jest majonez. Tego trzeba zatłuc. Jest, jest likwidacja. Ła! Klapor Slap zaprasza do ekipy. E tam. Jedziemy z koksem, jedziemy z tematem. Nie ma, że boli, nie ma, że boli. Fajnie się biega, fajnie się biega. Tutaj uważamy na pociąg. Nie, to naprawdę chyba są jakieś Włochy, wam powiem szczerze. Taka, no tak to wygląda, taki klimacik, taki włoski, jakieś tam winnice. Eee, o, ten sobie robocik znowu chodzi, okej, fajnie. Eee, no taki, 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 taki to włoskie dla mnie. Byliście kiedyś we Włoszech? Ja byłem we, w Rzymie. Przepiękne miasto, strasznie brudne, ale gdzie się nie ruszysz, tam są jakieś zabytki, chociażby pod tym względem warto chociażby raz w życiu do Rzymu pojechać. Ocaleniec, dziesięciu graczy zostało, jedziemy z koksem, jedziemy z tematem. Zaraz będzie dziewięciu, jest dziewięciu, jest kolejna likwidacja. Ale jesteśmy w gazie, jesteśmy w gazie, jesteśmy ewidentnie w gazie. Nic, tylko się cieszyć z tego gazu właśnie. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okno burzy zmniejsza się, fajnie, cieszymy się razem z oknem burzy. Samochód. Nie wchodzimy. Ło, tu jest jakaś fura fajna. No dobra, zamieniła się w tą furę, okej, dobra. Niech będzie, jestem za nawet przeciw. Yy, szukamy, szukamy, jest motocykl, pojeździmy na motocyklu. Nawet ściana ma punkty H P. Okej, szanuję, rozumiem. Omijamy ściany, omijamy. Patrzcie, jak ładnie przeskoczyłem murek. No. Dobra, niech będzie. Szukamy, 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 szukamy. Zostało już dziewięciu. Yy, da, no tu już będzie ciężko, bo mapa dosyć spora. Dziewięciu jest chłopów, yy, czy tam dziewczyn, no nie chcę tutaj wyjść na, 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 na jakiegoś tam człowieka, który tak niefajnie mówi, że tylko chłopy, bo dziewczyny jak najbardziej też w to grają. Szukamy, szukamy, rozglądamy się.
Patrzcie, jest, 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 jest. Jest! Cud- Ło, dobra, ktoś nas zauważył. Ktoś nas zauważył, ktoś w nas ciśnie. Dobra, coś czuję, że ta rozgrywka trochę tutaj przyspieszy tempa. Podchodzimy, strzelamy. O, ale no, się chłopie możesz zabudować, to ty się możesz. Zabudować to ty się możesz. Gdzie mi? Gdzie mi, gdzie mi, gdzie mi? Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Wygląda jak Harrison Ford z, z, z Indiany Jonesa i to chyba był on, szczerze mówiąc. Dobra, jest petarda, zostało sześciu graczy i my w tej magicznej szóstce jesteśmy. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do komentarzy pod filmami, zapraszam do lajkowania. Coś czuję, że idziemy po wygraną. Coś czuję, że idziemy po wygraną. Mm, patrzcie, tam są jakieś strzały, tam są jakieś strzały, trzeba znaleźć teraz skąd. Yy, b, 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 szukamy, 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 szukamy. Załatwia tam kogoś ze strzelby. Klubi to niech załatwia, my cały czas szukamy. Pięciu graczy, pięciu do końca. Wow. Okej, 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 okej. No, pokażcie się. Pokażcie się, pokażcie się. Gdzie jesteście? Szukamy was, szukam was, idę po was. Lepiej idę po was. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? No, no, powiem wam szczerze, teraz będzie ciężko. To jest takie szukanie w tym momencie. Nie wiem, czy graliście kiedyś w Medal of Honor jeden. Bardzo dobra gra traktująca o drugiej wojnie światowej. Gra z perspektywy pierwszej osoby polegała na tym, że było się aliantem i się strzelało do strony przeciwnej, czyli do nazistów. Bardzo dobra gra w trybie single player, ale tryb multiplayer był po prostu przecudowny, bo były mapy, gdzie najlepiej było grać w parę osób we dwóch i się ciupać na snajperki i to była wojna taka, taka podchodowa, kto bardziej wystawił głowę. Jest likwidacja, jest likwidacja, mamy likwidację. Dwóch graczy, został mi jeden do pokonania, został mi jeden, został mi jeden. Jak myślicie, ja czy on? Obstawiajcie, w tym momencie możecie obstawiać zakłady, kto wygra, ja czy drugi gracz? No, szansy mam sporo, bo mam tak sto zbroi, pięćdziesiąt trzy H P i jestem w gazie. Okej, dobra, biegniemy, szukamy, szukamy, szukamy jeszcze jednego gracza. Na pewno będę drugi, na pewno będę co najmniej drugi, ale wiadomo, że chciałbym być pierwszy. Jak już tak daleko doszedłem, warto by to wygrać. Warto by to wygrać. Szukamy, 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 szukamy. Jesteśmy, w, to chyba sklep, widać kasę fiskalną, że się tak wyrażę. W kasie pewnie jest kasa.
Zdrowia mamy już siedemdziesiąt pięć H P, czyli hit pointsów, nie heal pointsów, jak niektórzy myślą. H P to jest hit points. Ktoś nas strzelił. Ktoś nas strzelił. Skąd? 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 Kitramy się w chałupie. Dobra. I teraz tak. On wie, gdzie jestem. Ja nie wiem, gdzie on jest. To znaczy, że on ma przewagę zaskoczenia. On ma przewagę z zaskoczenia. Mniej więcej wie, gdzie ja jestem. Ja nie wiem, z której strony spodziewać się jego. Dlatego trzeba go poszukać. Trzeba go poszukać. Trzeba się troszkę chyba oddalić. Zlecenie przyjęte, zlikwiduj. No, zlecenie przyjęte, zlikwiduj gracza. No pewnie, że zlikwiduj gracza. Został jeden, więc siłą rzeczy muszę go zlikwidować. Eee, pociąg podjechał, pociąg podjechał, pociąg podjechał. My idziemy gdzieś indziej, bo on wie, gdzie jesteśmy, a trzeba może się na niego przyczaić. Może się na niego nie przyczaić. Nie wiem, szukamy go, szukamy go, szukamy go. Gdzie jest? Nie wiem. Może był gdzieś tu? Może nie był tu. Nie wiem, czy się uda go znaleźć. Zobaczymy. Tam jakiś sobie wiatraczek. Wiatraczek? Może Holandia? Nie, no w Holandii tak nie wygląda przecież. W życiu. W życiu Holandia tak nie wygląda. Eee, halo, chłopie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, że cię nie ma? No. Nie ma? No. Szukamy, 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 szukamy. Nie będzie tak łatwo teraz znaleźć. O jest, dobra, jest, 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 jest. Dobra, tam musi gdzieś być, jest gdzieś na górze, jest gdzieś na górze, jest gdzieś tam na górze. Obudować się trzeba, żeby tak zaraz nas nie przyciupał. Na razie, o, jesteśmy w defensywie, zwiewamy, zwiewamy, zwiewamy. Gdzie on jest, gdzie on jest, tam jest, tam, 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 tam. Dostał, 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 dostaje, dostaje, dostaje. Ja czy on, jak myślicie, ja czy on? No. Jest! Jesteśmy! Zwycięstwo! Win! Mikaty wbił wina. Dziękuję serdecznie za to, że przez ten cały czas byliście ze mną. Dzięki serdeczne za wszystko. Mamy to, mamy wina. Przetrwaliśmy całą rundę. Zostałem tylko ja, czyli Mikaty. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału. Zapraszam do lajkowania filmu. Zapraszam do komentarzy. Zapraszam jak najbardziej do wszelakiej aktywności związanej z tym, żeby ten kanał się rozwijał. Dzięki serdeczne, dzięki serdeczne za uwagę. Z tej strony Mikaty. Wy się serdecznie trzymajcie, jak najbardziej gracie w Fortnite'a. Widzimy się w sieci. Na razie, widzimy się w rozgrywce. Na razie, pa!